Katarzyna Dowbor przechodzi na emeryturę, ujawila, dostanie z ZUS. Katarzyna Dowbor w tym roku obchodzi czterdziestolecie pracy zawodowej, a prowadzony przez nia w Polsacie Nasz Nowy Dom dziesięciolecie istnienia. Jednocześnie wyszło na jaw, że to już koniec ich wspólnej drogi. Po dziesięciu latach prowadzenia programu, który odmienił życie blisko trzystu rodzin, Katarzyna Dowbor żegna się z nimi i przechodzi na emeryturę. Dla dziennikarki, do niedawna bardzo aktywnej zawodowo, to ogromna życiowa zmiana. Na szczęście może liczyć na godziwą emeryturę, jak ujawniała w rozmowie z Super Expressem. Nie ma w tym żadnej magii, tylko prosty związek przyczynowo-skutkowy. Po prostu pracowałam na etacie przez trzydzieści lat w państwowej firmie, więc odkładałam składki i mam emeryturę. Może ona nie jest jakaś bardzo wysoka, ale nie jest też bardzo niska. Nie narzekam. Jak informuje tabloid, ZUS wyliczył Katarzynie Dowbor miesięczne świadczenie na poziomie cztery tysiące złotych. Była prowadząca program Nasz Nowy Dom jest wyjątkiem na tle gwiazd, które lubią narzekać na wysokość swoich emerytur. Krzysztof Cugowski, lider Budki Suflera, wielokrotnie żalił się, że musi pracować do śmierci, bo jego emerytura ledwo przekracza tysiąc złotych. Katarzyna Skrzynecka, gdy dostała pierwsze wyliczenie przewidywanej emerytury, przecierała oczy ze zdumienia, bo ZUS wyliczył jej trzydzieści cztery złote miesięcznie. W gorszej sytuacji znalazła się Grażyna Barszczewska, która w ogóle nie otrzymuje emerytury z ZUS, bo nie odprowadzała składek. Laura Lacz i Alicja Majewska otrzymuje po tysiąc złotych miesięcznie, emerytura Beaty Tyszkiewicz wynosi tysiąc pięćset złotych. A Ryszard Rynkowski ujawnił w jednym z wywiadów, że dostaje z ZUS tysiąc sto sześćdziesiąt złotych miesięcznie. Co ciekawe, wielu aktorów, przez większość kariery zatrudnianych na umowach o dzieło i nie korzystających z możliwości dobrowolnego składkowania, zachowuje się, jakby nie dostrzegal zależności między wysokością odprowadzonych składek a emerytura. Krótko przed śmiercią wyjaśniła to kolegom z branży Krystyna Sienkiewicz. Jak ujawniła w Super Expressie. Mam dwa tysiące emerytury. Jak byłam w Teatrze Syrena, to dawałam pieniądze na swoje emerytury i może ci artyści, którzy dziś mają niską emeryturę, akurat tego nie zrobili. Podobnego zdania jest prezeska ZUS Gertruda Uścińska. Jak tłumaczyła w programie Money. To się liczy, wysokość emerytury jest zależna od odprowadzonych składek. To kwestia opłacania składek. W wielu wypadkach wolne zawody, artyści zawierają umowy o dzieło, które nie rodzą żadnego obowiązku ubezpieczenia społecznego. Jest tu zasada wzajemności.
Proporcjonalności, adekwatności. Jeśli płacimy mało do ZUS, to i świadczenie jest niskie. Generalnie można powiedzieć tak, trzeba płacić składki, by budować kapitał emerytalny. Zdarzają się przypadki, że takie osoby nie mają w ogóle składek emerytalnych na naszym koncie. A w debatach publicznych ostro podnosza, że S bez uposażenia.